Hej, hej! Dzisiaj witam Was w kolejnej nierecenzji. Tym razem pogadamy o filmie Motyl Still Alice. Ale najpierw chciałam Wam przekazać, że kilka dni temu na TikToka wleciał film o prozopagnozji, czyli o przypadłości, przez którą nie rozpoznaję twarzy. Jednak tam nie nazywam się Dzienniczki Schizofreniczki, tylko Dziennik Schizofreniczki, ponieważ TikTok nie pozwoli na tak długą nazwę po prostu. Ale teraz przejdźmy już do filmu. Film opowiada o pani profesor, która w pewnym momencie zaczyna zauważać, że traci pamięć. Po zgłoszeniu się do lekarza okazuje się, że zaczyna się u niej choroba Alzheimera. I dlaczego dzisiaj o pamięci, a nie schizofrenii? Dlatego, że ja też mam duże problemy z pamięcią i częściowo widziałam siebie w pani doktor, a raczej pani profesor. Jeśli chodzi o zapominanie właśnie, o gubienie się w miejscach, które znam. Była w filmie jedna scena, gdzie pani profesor zapomniała we własnym domu, gdzie jest łazienka, przez co posikała się w spodnie. Wprawdzie takiego przypadku nie miałam, ale jest coś, o czym jeszcze nikomu nie opowiadałam. I chodzi o to, że gdy szłam do łazienki, siadałam na toaletę i nie pamiętałam, czy już z niej korzystałam, czy nie. To był bardzo duży problem dla mnie. No, to jest podstawowa rzecz po prostu do zapamiętania może. Ja nie pamiętałam, czy z niej skorzystałam, czy nie i musiałam się przyglądać, czy skorzystałam, czy nie. Byłam przerażona tym, jak moja pamięć jest po prostu słaba. Jak raz zgubiłam się w miejscu, w którym już wiele razy byłam. Jak zapomniałam wszystkiego, co mnie otacza, nazwy rzeczy, kim jestem, gdzie jestem. Zresztą o tym incydencie już opowiadałam kiedyś, więc nie będę się tu rozwlekać. Ale myślę, że pod tym względem doskonale zrozumiałabym panią do profesor. Na szczęście po czasie moja pamięć zaczęła się poprawiać. Też wpływało na to, że musiałam jakoś funkcjonować i musiałam zapamiętywać rzeczy do szkoły. Myślę, że to mi bardzo pomogło i co jakiś czas też mam takie przebłyski dawnych wspomnień, że przypominam sobie coś, co kiedyś było i wiem, że to moje wspomnienia, a nie wyobraźnia. Z każdym takim przebłyskiem cieszę się bardzo, po prostu jak dziecko z tego, że Pamiętam kolejną część mojego życia, jakby to było układanką, którą trzeba było ułożyć. Podziwiam Was wszystkich. Mówię tu o osobach, które pamiętają coś sprzed kilkunastu lat, z wczoraj, orientują się w czasie. Dla mnie to jest wręcz coś niesamowitego i niepojętego. Tak pamiętać własne życie, wiedzieć wszystko o sobie, a przynajmniej większość rzeczy, które spamiętaliśmy, wy spamiętaliście, ja już ich nie pamiętam. Ale patrząc na to, jak było kiedyś z moją pamięcią, a jak jest teraz, to jest ogromna po prostu poprawa. Więc jest światełko w tunelu, że jeszcze się poprawi. Ale wracając do filmu i do pani profesor, opiekuje się w nią w filmie jej partner życiowy, mąż. Tak jak niestety żona Bruce'a Willisa musi się nim zajmować z powodu jego demencji. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że przepłakałam chyba większość filmu. Po prostu widziałam siebie w przyszłości, mimo że y, kobieta, którą przedstawiają, ma pięćdziesiąt lat, ja w tej chwili dwadzieścia pięć, ale ogólnie problemy z pamięcią zaczęły się u mnie w wieku mniej więcej siedemnastu. Jeśli nie zdołałam Was zainteresować opisem filmu, moimi historiami do tego filmu, to gra w tym filmie córka Kristen Stewart. Może to Was zainteresuje, może są to jacyś fani Zmierzchu. Ale poza tym główne role gra Julianne Moore i Alec Baldwin. Na koniec przypominam tylko o moim TikToku. Nazwa Dziennik Schizofreniczki. Postaram się Wam jeszcze to podlinkować w opisie. Do usłyszenia następnym razem.